Witam, dzień dobry. Sobota, 16 wrzesień 2023 rok. Tyle zostało mi tutaj dębu. Trochę już porąbałem, poznosiłem. Są takie fajne, duże kawały, takie zamówiłem, żeby mi przyjechały od razu porąbane na takie właśnie wielkie. Ale doszedłem do wniosku gdzieś w czerwcu, w lipcu bodajże doszedłem do wniosku, że jak się w Atmosie pali takimi małymi szczapkami, to po prostu nic się nie wiesza. I dlatego to teraz przed wniesieniem tam do pomieszczenia to jeszcze przerąbuję jeszcze na pół, na połowę. Tak, te klocki takie większe. Znaczy wszystko, takie jak są małe, to nie rąbię tego. Na pół. Także powiem Wam, że trochę roboty mam. Tutaj był buk. Kiedyś tam poprzednie filmy, jakbyście obejrzeli, byście widzieli, ile buku. Tutaj było 5 metrów buku. Teraz 5 metrów buku już jest poprzerąbywane. Zapalę światło. I 5 metrów buku wygląda tak. To jest 5 metrów buku. Mierzone też było. Tutaj przyjechał pan z tymi deseczkami, też pomierzył, bo też ma tartak właśnie i pomierzył rzeczywiście 5 metrów buków ładne przywieźli. No i takie mniejsze sztabki rozrąbuję na takie mniejsze sztabki. To się tutaj będzie suszyć przed paleniem do domu. Na pewno będę zanosił w domu. O, tutaj zobaczcie, taczka jest naładowana. Też do kotłowni. W kotłowni słońce grzeje, drzwi otwarte, także też sobie podeschnie trochę. No a tutaj mam dąb, który już naznosiłem. 10 metrów dębu. 10 metrów dębu. I powiem Wam, że jak zamówiłem, nie wiem, w maju bodajże to drewno, to z wierzchu ma fajne procenty wilgotności, a w środku ma około 30%. Zaraz wezmę tutaj. Wezmę, nie wiem, ten leży na słońcu, to wezmę tego, zmierzymy tutaj i jak go rozrąbię, zobaczycie sobie, ile tutaj procentów ma. Zaraz zmierzę tak, a potem zmierzę w środku. O, tutaj na pieniek. 0% wilgotności, temperatura powietrza 19 stopni. Na słoneczku powiem Wam, że grzeje, chodzę bez koszulki. Się nie da inaczej. Dobra, zrobimy pomiar tutaj. Co 0%? Niemożliwe. W sumie słońce tu grzało cały czas. Tutaj nic, a tutaj gdzie cień był. O, czekajcie, nie ma tu coś wciśnięte? Coś mi tu się...
A, dobra, kłódka była. Jeszcze raz. Z wierzchu ma 13,3%. Tutaj gdzie było w cieniu, ile tam pisze? 12,7. Dobra, ja teraz rozrąbię. Rozrąbię to, pauzę wcisnę tutaj do nagrywania. Wezmę to, rozrąbię i zaraz zmierzymy wilgotność w środku jaka jest. Dobra, klocek przerąbany. Wilgotność 0 i to jest środek. O, patrzcie, tylko przytykam, od razu wskakuje. A jak wbiję to... Czekajcie, tak będzie. 30, 32% w środku. I powiem wam, że dąb, jak i tutaj ten buk. Buk jest tak samo. Tutaj wezmę ten, zaraz zmierzę. Z ciekawości, ja tu wczoraj go rąbałem, przerąbywałem. Zaraz zmierzymy buk, ile ma. 20,9. Ale on już sobie tak przełupany leży sobie tak od wczoraj. Czyli tym bukiem w sumie by w kotłowni jeszcze poleżał, to dałoby się palić. Boję się, że mi się to zawali, ale raczej chyba nie powinno się to zawalić, ta kupa. W tym roku w ogóle planuję grzać tylko i wyłącznie kospelem. Z tego względu, żeby zobaczyć, ile będzie mnie kosztowało ogrzewanie prądem. Tak jak mówiłem w poprzednich filmach, tutaj na to drewno wydałem 10 metrów dębu i 5 metrów buka. Wydałem 6000. No łącznie tutaj z tymi obrzynami. Takie deseczki to też je ciąłem. Wydałem 6000, łącznie mnie to wyszło, także zobaczymy. Na pewno w tym roku, do końca roku będę się ogrzewał kospelem. No tam na pewno przepalę, żeby jakiś tam filmik nagrać. Przepalę w Atmosie, tym właśnie drewnem. Zrobimy jakiś test, jak już będzie trzeba. I no i wtedy zobaczymy, jak właśnie to takie trochę wilgotne. Myślę, że to będzie lipa jakaś, ale jak poleży w kotłowni ze 2 tygodnie, to będzie dobrze. Zaraz pokażę Wam, jak mam naświetloną kotłownię i ile jest stopni. O, moja kotłownia znajduje się tutaj na południowej stronie. To jest właśnie wejście do kotłowni. Południowa strona Tutaj świata. Tutaj mam trochę, już naznosiłem tutaj trochę tego właśnie buku samego. Tu i tu, to już sobie leży chyba ze 2 tygodnie. Drzwi są otwarte i stopni w tej chwili, no na parapecie, no ale tutaj też tak 30 stopni w kotłowni. Czyli tutaj gdzieś będzie ze 26 stopni. Przewiew powietrza jest, bo tutaj zobaczcie, powietrze cały czas rusza tymi zasłonkami, także tutaj jakieś powiewy są. A jeszcze Wam pokażę temperaturę na buforze. 30 stopni, 30, 30, na dole 20, 25. Paliłem, grzałem cały bufor około 3, chyba 3 tygodnie temu, bo było tak zimno na dworze, także trzeba było to zagrzać. Żeśmy go zużyli do jakiejś, na górze było chyba zostało 60 stopni, tutaj troszkę mniej, przecież wiadomo, i od 3 tygodni tak stało, chyba po tygodniu jeszcze tutaj miałem 50, 2 tygodnie temu miałem jeszcze tutaj na górze 40, także że jeszcze można byłoby ogrzać trochę chałupę. No właśnie, jeszcze mnie tak czeka czyszczenie Atmosa po tym ostatnim paleniu, bo tak stoją drzwiczki otwarte, żeby tam nie kisło to wszystko. Także wyczyszczę sobie dzisiaj albo jutro, jeszcze przygotuję do zimy kocioł, bo kospelem będziemy grzać, to jest już przesądzone, ale parę razy też w Atmosie się, żeby pompy nie zastały się, ani nic się tam złego nie porobiło, także raz na tydzień będziemy sobie też grzać Atmosem. No dobra, to co? No to jeszcze może mogę Was zaprowadzić na wycieczkę do szklarni. Tam już też ktoś ogląda filmiki ze szklarnią. Co tutaj mamy? Ogórków już nie mamy. I zostały tylko pomidorki i co najbardziej lubię, papryczki chili. Zobaczcie, jak ładnie dojrzewają. Jest czerwona, tu jest zielona. Jeszcze. Tu jest czerwona papryczka. O, one już się robią pomału czerwone, a ostre są fajnie. Ogórków nie ma, bo coś się z nimi stało i po prostu trzeba było je usunąć. No ale sporo, sporo było tych ogórków. No dobra, także na tyle w tym odcinku. A, jeszcze jedna rzecz. Ktoś mnie się pytał, czy jeśli odpowiem od razu na to pytanie z YouTube'a, Jeśli będziemy palić w Atmosie, czy możemy od razu puszczać ciepłą wodę na grzejniki? No to moja odpowiedź jest, że nie, dlatego, że jeśli rozpędzimy Atmosa do 90 stopni i zrobimy sobie tutaj jakiś na tych rurach wyjściowych, gdzie te rury wyjściowe? Tutaj gdzieś są. Na rurze wyjściowej jakiś bypass, żeby nam szło od razu ciepło na grzejniki czy na podłogówkę, no to będzie nam leciało od razu 90 stopni na grzejniki i na podłogówkę. No to raczej to nie jest wskazane, nawet wręcz przeciwnie, to tak nie można robić. Dlatego tak, rozpalamy sobie w Atmosie i po około godzinie czasu góra już na tyle podskoczy, na pewno od 20 nawet po godzinie do 40 stopni tutaj na górze buforu. Już na pewno będzie 40 stopni i wtedy sobie możemy załączyć pompę na ogrzewanie podłogówki czy tam grzejników. Nic się wtedy nie wydarzy, bo dlatego też, że tutaj wskazane jest zamontować sobie taki zawór zmniejszający gorącą wodę. On sobie tutaj, ja mam ustawione w tej chwili na jakieś 42 stopnie, puszcza mi ten zawór. Nawet jak tutaj na baniaku będę miał 80 czy tam 90, to tym zaworem na grzejniki wychodzi tam 40 chyba 3 stopnie. A ten zawór miesza sobie wodę gorącą z góry zbiornika i miesza sobie tutaj z powrotem. Tu jest powrót, tu jest sam dół naszego zbiornika, także miesza sobie z powrotem, to jest rura do powrotu. Zawsze ta woda idzie chłodna już z grzejników, bo ja mam grzejniki, nie mam podłogówki w ogóle. Idzie woda chłodna z grzejników i sobie ten zawór miesza tą gorącą z tą chłodną wodą, 43 stopnie leci nam na grzejnik. To sobie powiesiłem taki termometr, żeby mieć sobie czasem kontrolę jakąś, jaka ta woda idzie. Zawsze możemy sobie zimno troszeczkę zwiększyć lub zmniejszyć, jak komuś jest za ciepło. No dobra, to tyle. Pozdrawiam, dzięki za oglądanie filmu i do zobaczenia w następnym.